Czy to narzędzie dobierze mi idealny podkład w mniej niż 2 minuty? Testujemy, czy to działa. Najpierw musimy wprowadzić podkład, który na ten moment pasuje nam najlepiej kolorystycznie. Strona zaleca dodać minimum dwa podkłady z dwoma różnymi kolorami i pewnie na tej podstawie będzie dobierał nam ten idealny odcień. I okej, mamy to, od razu dostałam pełną listę pasujących odcieniem propozycji podkładów. Ja jako idealnie pasujący mi kolor podkładu wprowadziłam ten z It Cosmetics i spośród całej listy produktów, którą otrzymałam od strony, znalazłam u siebie te dwa w odpowiednich kolorach, więc sprawdźmy, czy faktycznie będą mi idealnie pasowały. Nałożę na twarz ten mój podkład w według mnie pasującym mi odcieniu, a obok nakładamy jego propozycję, czyli na start Bourjois i następnie Maybelline. Okej, narzędzie może nie jest idealne, ale działa. Dlaczego nie jest idealne? No bo te kolory nie są takie, wiecie, po prostu jeden do jeden dopasowane. Jak widać, ten Bourjois jest ciutkę ciemniejszy niż mój z It Cosmetics i bardziej wpada w pomarańczowe tony. Znowu ten z Maybelline początkowo był za jasny, teraz dopasował się do skóry i myślę, że dużo bardziej pasuje do kolorystyki mojego wybranego z It Cosmetics, ale wciąż gdybym nałożyła jeden z tych podkładów, to wyglądałyby dobrze, twarz nie odznaczałaby się jakoś mocno względem szyi i dekoltu, więc spoko, uważam, że może to być dobra pomoc dla osób, które nie potrafią zrobić tego samemu. Dajcie znać, czy macie problem z doborem odpowiedniego koloru podkładu i czy wtedy w takiej sytuacji skorzystacie z takiego narzędzia.